Dziś zdradzę technikę, która może zmienić sposób, w jaki doświadczasz intymności. To nie sztuczka, a sztuka. Cichy język, który mówi o oddechu, rytmie i obecności. Wielu mężczyzn próbuje kontrolować swoje ciała, ale zapominają, że prawdziwy sekret tkwi w umyśle. To tam wszystko się zaczyna, w tym, jak czujesz, słuchasz i nawiązujesz kontakt. Nazywam to techniką progresywnej kontroli. Praktyką, która przekształca każdy gest w dialog energii, w którym przyjemność tkwi nie w pośpiechu, lecz w głębokim słuchaniu. Zamknij oczy na chwilę. Powoli wdychaj powietrze przez nos, pozwalając muskać klatkę piersiową i opadać do brzucha. Następnie powoli wydychaj. Poczuj, jak twoje ciało się rozluźnia. W tym oddechu już słychać zaproszenie. To ciało znów mówi spokojnie, umysł się opróżnia, a pożądanie budzi się bez napięcia. Kiedy nauczysz się tak oddychać, czas zwalnia. Niepokój znika, a obecność nabiera tempa. To jak taniec w chwili obecnej. Nie próbuj od razu tam dotrzeć. Zostań, słuchaj. Każde doznanie to wiadomość, rytm, który możesz modulować, jak melodia, która rodzi się między dwoma oddechami. Poczuj reakcję swojej skóry, bicie serca podążające za oddechem. Każda przerwa to akt uważności. Każda cisza to zaproszenie do głębszego zanurzenia się. Wielu mężczyzn myli kontrolę z siłą, ale prawdziwa kontrola to delikatność. To wiedza, kiedy zwolnić, kiedy odetchnąć, kiedy po prostu zostać. Jeśli czujesz, że energia narasta zbyt mocno, nie odpychaj jej. Zatrzymaj się, weź wdech, pozwól fali się uspokoić. Potem wróć, bardziej obecny, bardziej intensywny, bardziej połączony. Ale najpierw pozwól, że dam ci radę. Zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz otrzymywać treści stworzone z myślą o Twoim samopoczuciu po pięćdziesiątce, bo dobre samopoczucie to wybór, a nie przypadek. W przyjemności powolność to potęga. Każdy gest zrodzony ze spokoju jest głębszy, bardziej serdeczny. To właśnie tam kobieta wyczuwa Twoją prawdziwą obecność. Bo nie szuka perfekcji, szuka autentyczności. Chce czuć, że jesteś obecny, że Twój umysł jest obecny, że Twój oddech tańczy z jej oddechem. Spójrz mu w oczy, wsłuchaj się w rytm jego oddechu. Niech stanie się on Twoim. To właśnie w tej harmonii rodzi się najprawdziwsza więź. Ciało reaguje na rytm serca. Kiedy oddychasz z nim, nie jesteś już tylko ciałem, jesteś obecnością, słuchasz, jesteś spokojny. Nauka potwierdza to, co ciało wiedziało od zawsze. Świadome oddychanie poprawia krążenie, wrażliwość i równowagę hormonalną.
Ale poza nauką istnieje sztuka. Sztuka zwalniania tempa, przeżywania każdej chwili tak, jakby była wyjątkowa, pozwalania pragnieniom rosnąć bez pośpiechu. Poczuj, jak twój oddech spotyka się z jego, dłonie muskają się, czas staje w miejscu. To właśnie tam progresywna kontrola staje się językiem. Nigdy nie zmuszaj, słuchaj. Każdy gest ma rytm, każdy oddech odpowiedź. To dialog napisany z ciałem, ale rozumiany sercem. Jeśli czujesz napięcie, nie opieraj się mu. Wdychaj je, powitaj, przekształć w spokój. Każda fala, którą nauczysz się kontrolować, staje się siłą, obecnością, energią. Nie należy gonić za pragnieniem, powinno mu towarzyszyć, delikatnie, powoli, z oddechem. To podróż, nie wyścig. Kiedy uczysz się na nim jeździć, wszystko się zmienia. Ona to czuje, czuje twoją pewność siebie, twój spokój, twoją świadomość. I w tym spokoju rodzi się zaufanie. Ona odpuszcza, ty odnajdujesz siebie i razem tworzysz coś, co przekracza gesty, przekracza czas. Kontrola progresywna nie polega na powstrzymywaniu się. Chodzi o wzmacnianie. Każda przerwa staje się intensywnością. Każdy oddech staje się pożądaniem. Pamiętaj, przyjemność to nie mety, to podróż, to powolność, oddech, czekanie, które przekształcają się we wspólną energię. W najbardziej intensywnych chwilach zamknij oczy i poczuj. Wsłuchaj się w bicie jego serca, podążaj za nim, niech twój spokój stanie się jego spokojem. Słowa nie są potrzebne. Język intymności składa się z gestów, oddechów i ciszy, które mówią głośniej niż tysiąc zdań. Za każdym razem, gdy ćwiczysz technikę progresywnej kontroli, uczysz swoje ciało poznawać siebie, swój umysł ufać i swoje serce pozostawać. Z czasem odkryjesz, że prawdziwa przyjemność tkwi nie w kontroli, ale w świadomym porzuceniu, w tym odpuszczeniu bez zatracenia siebie. Nie musisz być młody, wystarczy, że będziesz obecny. Każdy etap życia ma inny rytm, a przyjemność dojrzewa wraz z tobą, stając się głębsza, cieplejsza, bardziej realna. Odzyskanie kontroli jest jak rozpalenie płomienia, który nigdy tak naprawdę nie zgasł. Chodzi o ponowne odkrycie zaufania do swojego ciała, do swojej energii, do mocy powolnego działania. Każdy oddech, który bierzesz, to most między tobą a tymi, których kochasz. Każda pauza to zaproszenie do słuchania. Nie ma dobrych ani złych gestów, są tylko chwile dzielone z obecnością i szczerością.
Pozwól swojemu ciału nauczyć się do ciebie mówić. Niech twój umysł przestanie galopować. Niech czas zatrzyma się na kilka sekund w tej idealnej chwili, gdy wszystko wydaje się układać. Technika progresywnej kontroli to nie tylko ćwiczenie, to rytuał, sposób na przypomnienie sobie, że intymność jest święta, a każdy dotyk może stać się wzajemnym uzdrowieniem. Kiedy zaczniesz to praktykować regularnie, odkryjesz, że coś się zmienia, nawet poza pokojem. Czujesz się bardziej skupiony, cierpliwszy, bardziej żywy, jakby wszystko w tobie lepiej płynęło. Za każdym razem, gdy świadomie oddychasz, na nowo rozbudzasz życiodajny przepływ, który utrzymuje ciało i umysł w równowadze. A w tej równowadze rodzi się siła, która nie wymaga dowodów. Przyjemność staje się w tym momencie cichym językiem miłości i szacunku, energią, która przepływa przez przestrzeń między wami i nigdy nie blaknie z upływem czasu. Naucz się ją cenić, chroń swój spokój, pielęgnuj powolność, zaakceptuj wrażliwość jako oznakę głębi. To właśnie tam kryje się najprawdziwsza pasja. Nazywam się doktor Alice Rossi i przypominam Wam, że intymność to sztuka, którą pielęgnuje się dzień po dniu. Oddychaj, słuchaj, zostań, bo przyjemność jest ponadczasowa, a ci, którzy potrafią słuchać, nigdy nie przestają słyszeć. W każdej chwili można na nowo odkryć czułość, która łączy dusze.